Cześć, z tej strony Robert. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci opowiedzieć o tym, jak zainstalować WordPressa na swoim serwerze. W tym celu zakupimy sobie domenę od dostawcy Forpsi i ją skonfigurujemy. Zakupimy sobie hosting MyDevil i go skonfigurujemy. Pobierzemy sobie i zainstalujemy aplikację FileZilla, za pomocą której prześlemy pliki WordPress z naszego komputera na nasz serwer. Zalecam, aby na samym początku zająć się zakupem domeny, ponieważ jej rejestracja w NASK-u może zająć nawet kilka godzin. No i zwyczajnie później musielibyśmy czekać z instalacją WordPressa na tej konkretnej domenie. Dlatego ja zacznę od tego, żeby sprawdzić dostępność domeny, na której mi zależy. Czyli tutaj powinieneś wpisać nazwę domeny, którą chciałbyś zakupić. Ja sobie tutaj wpiszę sztuka wyrażania siebie. W następnym kroku wybierasz rozszerzenie TLD. Jeżeli chcesz prowadzić na przykład bloga skierowanego do Polaków albo chcesz założyć sklep internetowy, który będzie działał w obrębie Polski, to wtedy wybierz rozszerzenie .pl. Natomiast jeżeli na przykład zamierzasz prowadzić biznes międzynarodowo, lepszym wyborem będzie rozszerzenie .com. Natomiast ten projekt, który realizuję z przyjacielem, działa w obrębie Polski, dlatego wybiorę rozszerzenie TLD i klikam opcję Wyszukaj, aby sprawdzić dostępność tej domeny. Czekam chwilkę, wyskoczyła mi informacja, że moja domena jest dostępna. Żeby ją zakupić, wybieram sobie okres abonamentowy, to znaczy na ile chcę ją wykupić. Domyślnie jest to ustawiony jeden rok i oczywiście możesz wykupić na jeden rok i pod koniec tego roku zapłacić za kolejne odnowienie tej domeny. Kiedy nie zapłacisz tego odnowienia, to po prostu domena znika. Dlatego ja zakupię sobie tą domenę na jeden rok, kliknę sobie dalej. OK, i pojawia się nam podsumowanie. Właściwie tutaj nie zmieniamy niczego. Ważne, żebyś sobie sprawdził, czy ta opcja DNS-Sec jest zaznaczona, ponieważ jest ona bezpłatna, a dodatkowo zwiększa bezpieczeństwo Twojej domeny. Kiedy masz wszystko jak należy, klikasz dalej. Jeżeli nie posiadasz konta, to klikasz opcję rejestracja. Jeżeli wcześniej na przykład się zarejestrowałeś, to logujesz się za pomocą swoich danych.
Ja się tutaj zaloguję za pomocą konta, które już wcześniej utworzyłem. OK, i pojawia się nam panel kontakt główny, czyli kontakt do właściciela domeny. Ja tutaj mam już utworzony istniejący kontakt, dlatego sobie go wybrałem, dlatego załadowały mi się te wszystkie rzeczy. Jeżeli się już zarejestrowałeś, no to też powinieneś mieć te wszystkie opcje powpisywane, a jeżeli nie, no to po prostu uzupełniasz. Jeżeli chcesz zarejestrować domenę na jakiegoś innego użytkownika, to wystarczy, że klikniesz opcję utwórz i utworzysz nowego użytkownika. Tutaj zaznaczamy opcję kontakt płatnika będzie taki sam, chyba że jest oczywiście inny i klikamy opcję dalej. Przeszliśmy teraz do koszyka z podsumowaniem zamówienia. Zaznaczamy tutaj opcję, oczywiście warto przeczytać regulaminy i klikamy potwierdzenie zamówienia i przejdziemy sobie do płatności. Wybieramy optymalną dla nas metodę płatności i klikamy zapłać. Tutaj mamy jeszcze małe podsumowanie. Kiedy już zapłacimy, to przejdziemy sobie do kolejnego kroku. Żeby zakupić hosting, przechodzimy sobie do zakładki oferta i klikamy opcję hosting. Z tych czterech możliwości wybieramy sobie jedną opcję. Ja zalecam, abyś wybrał tą opcję numer 1, ponieważ ilość tych gigabajtów jest naprawdę duża i nie tylko wystarczy Ci na stronę, ale też bardzo dużo tej pojemności Ci zostanie. Natomiast jeżeli, nie wiem, miałbyś aż tak bardzo rozbudowaną stronę, żeby zajmowała więcej, to zawsze możesz przejść z tego planu na te bardziej pojemne. Jeżeli chcesz po prostu wybrać tą opcję, klikasz zamów i klikasz załóż konto. Ja z racji tego, że mam już hosting kupiony, po prostu zaloguję się do swojego konta. Natomiast Ty musisz przejść przez te trzy kroki, które są bardzo podobne do kupna domeny. I kiedy już utworzysz konto, zakupisz i zapłacisz hosting, to przejdziemy do jego konfiguracji. OK, przechodzimy sobie do strony MyDevil i klikamy zaloguj. Z tych paneli wybieramy ten, na który został zapisany nasz hosting. W moim przypadku jest to panel 47. W Twoim zapewne będzie to ostatni panel, który jest tutaj dostępny.
Tak wygląda panel na hostingu. Żeby utworzyć stronę www, klikamy sobie pierwsze w zakładkę strony www i klikamy opcję Dodaj nową stronę. Wpisuję tutaj nazwę naszej domeny. W zaawansowanych ustawieniach ważne, żeby tutaj kliknąć opcję Obsługa DNS i klikamy Dodaj. Czekamy sobie chwilkę. Operacja wykonana prawidłowo. Żeby jeszcze bardziej się upewnić, można sobie tutaj wejść na listę stron www i sprawdzić, że jest nasza strona sztuka wyrażenia siebie.pl. Można teraz sobie przejść do strefy DNS i zobaczyć, czy utworzyła się też strefa dla tej konkretnej strony. Kolejnym krokiem będzie utworzenie bazy MySQL. W tym celu przechodzimy sobie do zakładki MySQL i klikamy Dodaj bazę. Wpisujemy sobie tutaj dane, nazwę bazy, login oraz hasło. Ja zalecam, aby za każdym razem klikać sobie tutaj opcję losowe hasło, od razu, żeby sobie to hasło przekopiować do wcześniej utworzonego notatnika, w którym będziemy przechowywać wszystkie nasze dane, które później będą nam potrzebne przy konfiguracji WordPressa. Dlatego przeklejam sobie tutaj to hasło, klikam dodaj, operacja wykonana prawidłowo. Wchodzę sobie teraz na listę baz danych i kopiuję nazwę bazy i login, bo przypominam, że zostawiłem te dane takie same. Ok, utworzyliśmy więc naszą bazę MySQL. Kolejnym krokiem będzie utworzenie konta FTP. W tym celu przechodzimy sobie do zakładki FTP i klikamy sobie dodaj konto. Wpisujemy tutaj nazwę użytkownika i z katalogu wybieramy stronę, która nas interesuje, na którą chcemy założyć to konto. W naszym przypadku to będzie sztuka wyrażenia siebie.pl. Kiedy już wybierzemy z katalogu tą stronę, to tutaj w plikach nie wybieramy niczego. Znowu losujemy sobie hasło. Hasło się wpisało. Kopiuję sobie to hasło i dodaję konto FTP. Operacja wykonana prawidłowo. Wrzucam sobie to hasło tutaj. Zapisuję sobie również login i zapisuję sobie serwer.
Plik ponownie sobie zapiszę, żeby się jeszcze upewnić, lista kont FTP i widzę, że tutaj pojawiło się moje konto SWS, sztuki wyrażania siebie. I to wszystko, jeżeli chodzi o konfigurację na hostingu. Super, masz za sobą już zakup domeny i konfigurowanie hostingu. Teraz pobierzemy sobie aplikację FileZilla. W tym celu udaj się na stronę filezilla-project.org. Możesz skorzystać z linku, który umieszczę pod tym filmem. Klikamy sobie tą opcję, klikamy sobie ten zielony button i klikamy opcję pobierz. Zacznie się nam pobierać aplikacja. Po pobraniu sobie w nią klikamy i podążamy za krokami tej instalacji. Z racji tego, że ja mam już zainstalowaną tę aplikację, to przejdę sobie od razu do niej, a Ty po prostu podążaj za tymi krokami i skończ instalację tej aplikacji, a później ją uruchom. Ok, i kiedy pobierzesz sobie tą aplikację, zainstalujesz i w nią wejdziesz, to pojawi Ci się taki panel. I to wszystko. To jest cała instalacja tej aplikacji. Zaraz będziemy się do niej logować, ale jeszcze wcześniej skonfigurujemy sobie naszą domenę. I to, co musimy skonfigurować od strony domeny, to po prostu wejść po raz kolejny na stronę Forpsi, zalogować się i przejść do domeny, która nas interesuje. Czekamy, aż się tutaj załadują opcje. OK, i tak wygląda tutaj panel. I klikamy w opcję edycji rekordów DNS. OK, po załadowaniu powinien wyskoczyć Ci panel z możliwością dodania nowego rekordu do DNS. Jako typ wybieramy literkę A. Nazwę hosta zostawiamy pustą. TTL wpisujemy 300, a w wartości podajemy adres IP, pod którym domena powinna poszukiwać hostingu, czyli zawartości strony. W tym celu przechodzimy na swój hosting, klikamy w strefy DNS, wybieramy interesującą nas domenę, w moim przypadku to jest sztuka wyrażania siebie, klikamy edytuj i kopiujemy ten adres podtypu A. Oczywiście kopiujemy ten adres i wklejamy tutaj do wartości i klikamy dodaj. I tutaj możesz sobie podglądnąć, że rzeczywiście faktycznie został on dodany. Następnie musimy poczekać, aż ta domena za pomocą tego adresu IP odszuka właśnie ten hosting i połączy domenę z hostingiem.
Jeżeli chcesz to sprawdzić, to wystarczy, że wejdziesz sobie na nazwę tej domeny, zobaczysz sobie, jak wygląda strona na tej domenie. Jak widzisz, na razie jest to strona Forpsi. Natomiast kiedy domena połączy się z hostingiem, to tutaj nie pojawi się strona z Forpsi, tylko strona z logiem MyDevil. Kiedy już się to pojawi, to będziesz miał pewność, że ta strona odnalazła Twój hosting. Zwykle będzie to trwało jakieś 10-15 minut. W tym czasie my możemy sobie przejść do naszej aplikacji FileZilla i zalogować się do naszego hostingu, korzystając z danych, które wcześniej wpisaliśmy do naszego notatnika. Kopiujemy sobie login, do nazwy użytkownika go wklejamy, kopiujemy sobie hasło, kopiujemy sobie serwer, ale tylko i wyłącznie część po slashach, czyli od S. I wklejamy go w polu serwer. I klikamy szybkie połączenie. Po parunastu sekundach powinien się pojawić komunikat listowanie katalogów zakończone pomyślnie i pojawią się tutaj dwa foldery, logs i public HTML. Właśnie w tym folderze public HTML będą znajdować się pliki z WordPressem. Możemy sobie teraz przejść na stronę WordPressa, a najlepiej wpisać sobie po prostu w wyszukiwarce pobierz WordPress, kliknąć tutaj ten link pobierz WordPress i pobrać sobie WordPressa na nasz komputer. Jak sobie zobaczysz później w plikach pobranych, to pobrała Ci się paczka z WordPressem. Kolejnym krokiem jest wypakowanie tej paczki. Możesz kliknąć po prostu opcję wypakuj tutaj i wypakuje Ci się folder z plikami, które będziemy wgrywać do naszego folderu public HTML. W tym celu, tutaj na tym panelu z adresem lokalnym naszego komputera, musimy odnaleźć folder, w którym znajdują się te pliki. W moim przypadku to będzie ten komputer, to będzie folder pobrane, no i to będzie tutaj ten folder WordPress. Jak widzisz, tutaj są te wszystkie pliki. Kiedy już zaobserwuję, że domena odnalazła hosting, to przejdę sobie do dodania tych plików na tą stronę. Więc do zobaczenia za chwilkę. Cześć, właśnie minęło 15 minut i jak widzisz, strona Sztuka Wyrażania Siebie teraz po załadowaniu wygląda właśnie tak. Jak widzisz, domena odnalazła teraz poprawnie hosting i tutaj sobie możesz nawet zobaczyć www.mydevil.net. I to jest właśnie strona, która jest zakodowana w tym pliku. Więc to, co my sobie teraz zrobimy, to usuniemy sobie ten plik.
serwera i wgramy sobie całe te wypakowane wcześniej pliki, po prostu przeciągając z tej strony na tą stronę. Tutaj będziesz widzieć pliki w kolejce i tutaj udane transfery. To chwilę potrwa, więc przewinę, żeby nie marnować Twojego czasu. Ok, jak widzisz, tutaj czasem może się pojawić taka tabelka i tutaj zawsze po prostu wybierasz opcję zamień i klikasz OK. Jak widzisz, pliki w kolejce tutaj się zmniejszają. Właśnie skończyły się wszystkie. Tylko jak widzisz, mam kilka nieudanych transferów. No niestety tak czasem jest, że nie wszystkie pliki się zgrywają. Więc wystarczy, że wejdę sobie tutaj na ten panel nieudane transfery, zaznaczę sobie wszystkie te pliki, kliknę prawym przyciskiem i kliknę opcję zresetuj zaznaczone pliki i ponownie dojdę do kolejki. One automatycznie przeniosą się tutaj do kolejki. Teraz wystarczy, że zaznaczę te pliki i kliknę rozpocznij. Oczywiście zaznaczam zawsze tutaj opcję zamień i po prostu OK. OK, super. Wszystkie pliki teraz mam w udane transfery, więc dobrze zaimplementowałem WordPressa na swoim serwerze. Teraz mogę wyłączyć tę aplikację, wpisać swój adres domeny w pasku URL, kliknąć Enter i wyskoczy mi początkowa konfiguracja WordPressa. Jak widzisz, WordPress już jest zainstalowany na Twojej domenie. Teraz wystarczy, że skonfigurujesz go. W tym celu klikasz sobie tutaj opcję Zaczynajmy i uzupełniamy dane dotyczące naszej bazy MySQL. Przypominam, że wcześniej sobie tutaj zapisałem moje dane, dlatego mogę sobie teraz po prostu przekopiować nazwę użytkownika, wkleję sobie tak samo, hasło. Adres serwera bazy danych to jedyna rzecz, którą musimy sprawdzić, logując się na nasze konto hostingowe. Wchodzimy sobie na MyDevil, klikamy zaloguj, wybieramy nasz panel. Wchodzimy sobie tutaj w informacje i tutaj jest podany serwer MySQL. Kopiujemy sobie, wklejamy. Prefiks możemy zostawić tak, jak jest ustawiony i klikamy wyślij.
Wyskoczyła tutaj informacja o poprawnym wgraniu tej bazy i klikamy uruchom instalację. I na początku musimy tutaj podać kilka kluczowych kwestii. Tytuł witryny możemy sobie po prostu nazwać sztuka zarażania siebie. Nazwę użytkownika możemy sobie wpisać Robert. I tutaj warto sobie też te dane tutaj zapisać. I warto tutaj podać swój mail. Nie zaznaczamy tej opcji, żeby naszą stronę dało się wyszukać po prostu w Google. I klikamy sobie zainstaluj WordPressa. Czekamy chwilę, jak widzisz tutaj jest sukces, warto sobie tutaj zapisać hasło w przeglądarce, żeby nie musieć ponownie go wpisywać. Klikamy zaloguj. Mamy panel logowania, już tutaj miałem zapisane dane. Ja sobie też kliknę zapamiętaj mnie, zaloguj. No i właśnie zalogowałeś się do swojego WordPressa. Gratulacje. I nie pozostaje Ci tutaj nic innego, jak edytować swoją stronę. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że był bardzo przydatny. Z racji, że to był pierwszy filmik, który nagrywam, będę wdzięczny za wszelkie sugestie tego, co mogę poprawić, czy jakość dźwięku była w miarę do wytrzymania. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i do kolejnego.